Wow, okej, siemka. Sytuacja wygląda następująco. Mam nagrany film, jest nagrany. <laughs> Był to taki fajny prank na mamie, ale stwierdziłem, że tego jednak nie będę wrzucał na kanał, tak doszedłem do wniosku, że to jest jednak za mocne, <laughs> więc nie będę tego pranka dla was wrzucał. Nawet nie wiem, która jest godzina. Słuchajcie, lipa jest, bo nie mam filmu na dzisiaj. Jest 15:40. Słuchaj, byku, robimy tak. W ramach przeprosin, że nie mam filmu, a jeszcze się święta zbliżają, to ogłaszam tutaj dla was ten konkurs na tą klawiaturę. Na tą klawiaturę i byku, co ci mogę dać jeszcze? Czekaj. I mogę ci dać jeszcze... Fuck, czekaj, ile tu jest rzeczy. O, i na słuchawki takie. Zobacz. I na takie słuchawki ogłaszam konkurs, więc te dwie rzeczy jak coś będą dla was do wygrania. Bo no, muszę się jakoś zrekompensować, a że jeszcze są święta, to wydaje mi się, że fajnie to dla was. No chyba spoko. Wydaje mi się, że będziecie zadowoleni. Co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie, słuchajcie, dać mi obserwację na moim Instagramie oczywiście. O, wiem, napiszcie jakiś fajny wierszyk i ja sobie wybiorę dwie osoby, co mi się wierszyki fajne spodobają. Takie, niech te wierszyki będą z moim kanałem związane. O, to jest taka śmieszne. No, więc musicie dać łapkę do góry. Będę sprawdzał, czy obserwujecie mnie na Instagramie. I jeszcze, no, ten komentarz, ten wierszyk napiszcie. A i wyniki będziecie mieli już jutro. Tak, jutro. No, więc wydaje mi się, że warto i będzie to akurat konkurs dla takich prawdziwych widzów, no nie, w sensie, bo tak macie mało czasu, 24 godziny i za 24 godziny będą ogłoszone wyniki, dlatego zrób to, mordo, bo warto, na święta paczucha będzie. <laughs> I tyle, no. No i muszę się pożegnać, tyle co się przywitałem, już się muszę żegnać. No, więc byku, trzymaj się i no, nie puszczaj się, bo kto się puszcza, jest ciotą. Elo! Powodzenia w pisaniu wierszy.